Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten piątkowy poranek. W dniu dzisiejszym rzucimy sobie okiem na Bitcoina. Przede wszystkim skupimy się w tym krótkim update'cie na analizie krótkoterminowej, jednak chciałem również pokazać Wam interwał tygodniowy, na który myślę w obecnej chwili musimy zwracać też uwagę. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. I tak może nie przedłużając, jesteśmy na 4-godzinnym interwale Bitcoina. Ok? I w momencie, kiedy osiągnęliśmy ten dołek, graliśmy pod to, że zobaczymy ten impuls ABC do góry. Ok? Szczyt fali A, dołek fali B i impulsywny ruch fali C. Jak pamiętacie, spodziewaliśmy się tutaj ponownego retestu tego szczytu fali A i zarazem uderzenia w ten liquidity pool, żeby po prostu złapać nową tutaj płynność, tak? Oczywiście w momencie, kiedy dochodzimy do tych progów, do tych wcześniejszych szczytów, do tych kluczowych poziomów oporu w tym przypadku, z reguły dochodzi tutaj do sprzedaży, no i cofamy się w dół do kolejnych jakby takich pozycji, kluczowych pozycji wsparcia, bądź też pozycji, w których wchodzi nam nowy pieniądz na rynek. Jak widzicie z tej perspektywy, bardzo negatywną rzeczą jest to, że po pierwsze zrobiliśmy niższy szczyt, a po drugie, że ta fala C w ogóle nie była w stanie dojść do tych poziomów 19 935, tak? Uznajemy za szczyt fali C poziom 19 675, co tak jak powiedziałem przed chwilą jest negatywne, gdyż pokazuje to, że nie ma tutaj wyraźnej siły i mocy w tym Bitcoinie, żeby lokalnie pchnąć wyżej, tak? No i od tego momentu cofamy się potencjalnie w pięciofalowym, impulsywnym ruchu ku dołowi, co niejako dopełni nasz korektywny ruch od tych szczytów 5, 3, 5, czyli naszą zygzak korektę, tak? I teraz tak, tutaj z tej perspektywy krótkoterminowej, tak jak Wam mówiłem, nie do końca byłem tutaj pewien, jak te fale nam się rozegrają. To nie jest ten scenariusz. Początkowo myślałem, że ta fala pierwsza mogła zakończyć się tutaj. Zobaczymy taką ostrą falę drugą i po prostu długą falę trzecią, tak? Taki był pierwotny scenariusz z falą czwartą i falą piątą zanoszącą nas tutaj do tych niższych poziomów.
W obecnej chwili wygląda na to, że nasza fala pierwsza dopiero skończyła się tutaj, ok, na tej pomarańczowej linii wcześniejszego wsparcia oporu 18 927. Nasz korektywny, impulsywny ruch fali drugiej zaniósł nas po bounce z tego poziomu idealnie do tego liquidity poola tutaj, żeby złapać nowe liquidity, nową płynność na rynku. Zarazem przetestowaliśmy też poziom pół FIB 19 333. No i od tego poziomu cofamy się w dół. I tutaj trzeba się zatrzymać, gdyż w tym momencie jesteśmy w bardzo kluczowym momencie. Wyznacznikiem tego, czy będzie głębokie nurkowanie w dół, czy może jakimś dziwnym trafem odbijemy się jeszcze od tego poziomu, będzie oczywiście ten poziom 18 997, czyli ten lokalny dołek, tak? W momencie, kiedy utracimy ten lokalny dołek, moim zdaniem naszym kolejnym celem będzie poziom 1618, 18,5 tysiąca, bazując na FIBO, co jest równe z testowaniem tego tutaj dołka, ok? Tego tutaj czerwonego knota. Więc ja osobiście uważam, że jeżeli utracimy to kluczowe wsparcie, na którym jesteśmy teraz, które testujemy od ostatnich 4 4-godzinnych świeczek, będziemy zanosić się na retest poziomu 18,5 tysiąca, a docelowo myślę, że jest tutaj spory potencjał, że zejdziemy po kolejny retest tego dołka, żeby w końcu uderzyć po raz kolejny w ten liquidity pool, ok? Tak jak pokazywałem Wam wcześniej perspektywę FIBO, troszkę oddaloną, to nasz cel wcześniejszy 1618 był tutaj na 18 tysiącach. I mówiłem Wam wtedy, że to, że my nie doszliśmy w tym knocie do tego poziomu 18 tysięcy 1618, wciąż zwiększa prawdopodobieństwo, że my kiedyś po ten retest wrócimy, tak? Po ten test tego poziomu. No i w tym momencie wygląda na to, że możemy właśnie zanosić się z takim ruchem. Chciałem Wam też przypomnieć, że w momencie, kiedy osiągnęliśmy to dno, my mamy retracement, czyli cofamy się do tego szczytu. My chcemy wrócić do tego szczytu, żeby go zbić. Nie udało nam się to, doszliśmy tutaj do tych poziomów 19 675 i jest to negatywny statement. W momencie, kiedy cofamy się z tego szczytu, po raz kolejny cofamy się do tego dołka, tak? Zresztą tym razem cofamy się po retest, by uklepać sobie fundament pod to, żeby z tego poziomu się odbić, ok? I teraz tak, jeżeli zobaczycie Bitcoina wracającego do tego poziomu 18 167, trzymającego go jako wsparcie i odbicie, jest to pozytywny statement. Jeżeli utracimy ten poziom jako wsparcie, retest tego dołka staje się bardzo, bardzo prawdopodobny, co będzie równoznaczne z retestem naszego obecnego dołka bessy, tak?
Także jest tutaj dużo takich opcji, co jeśli, co jeśli to, co jeśli tamto, tak? Na obecną chwilę skupiłbym się na tym poziomie OneFib 18 997. Jeżeli Bitcoin będzie w stanie utrzymać ten poziom, będzie to krótkoterminowo pozytywny statement. Jeżeli zaś utracimy to wsparcie, tak jak powiedziałem, spodziewałbym się testowania poziomu 18,5 tysiąca, a docelowo powrotu po retest 18 100 i uderzenia po raz kolejny w ten liquidity pool. Ok, jeżeli chodzi o nasze fale Elliotta, na które patrzycie, na obecną chwilę skłaniam się ku temu, że tu jest fala pierwsza, tu jest szczyt fali drugiej i zaczynamy tą falę trzecią. Oczywiście jest tutaj też takie prawdopodobieństwo, że to nie będzie pięciofalowy ruch w dół, tylko będzie to korektywny ABC, tak? I wtedy zobaczymy tak zwane 5-3-3. Jest taka możliwość, dlatego też wyznacznikiem tego, co będzie dalej, będzie ten poziom, czyli ten dołek. Ok? Czy my go utrzymamy i będziemy starali się tutaj wrócić, chociażby tutaj do tego boksa po raz kolejny, czy też go tracimy i lecimy w dół. Ok? Jak sobie rzucimy jeszcze szybciutko naszą 50, 20, są z nami, są z nami, to widzicie, że teraz nasze średnie kroczące tutaj 50 i 20 EMA, których ja używam, w momencie, kiedy cofaliśmy się z tego szczytu, wpadliśmy pod nie i one wciąż działają jako opór, tak? Więc to też musicie zwrócić uwagę, że jeżeli nie będzie tutaj wystarczająco volume i momentum, my będziemy odbijać się głową od tej 50 i 20 i po prostu będziemy zepchnięci w dół, tak? Mieliśmy podobny scenariusz tutaj, o czym też Wam mówiłem. Nie byliśmy w stanie po prostu wrócić powyżej tego poziomu. Także to jest też, na co warto tutaj zwrócić krótkoterminowo uwagę. Jeżeli zobaczycie sobie nasz Stoch RSI i RSI, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, spodziewaliśmy się tutaj, w tym momencie byliśmy, spodziewaliśmy się tutaj jakiegoś odbicia, gdyż po prostu nasze momentum było też bardzo nisko, tak? Na obecną chwilę wciąż jesteśmy na tych niskich poziomach i na jednogodzinówce, i na czterogodzinówce, na ośmiogodzinówce i na dniówce. Także jest tutaj, to daje jakby smaczek do tego, że wcale nie musimy zobaczyć teraz tego dużego korektywnego ruchu pięciofalowego w dół, a korektywny ruch ABC od tego szczytu, tak? Także też trzeba to wziąć pod uwagę. Jeżeli miałoby tutaj dojść do takiego ruchu ABC, To ja bym oceniał, że będzie on wyglądał tak. A, B, nasze C. Ok? I tutaj na tym reteście tej pomarańczowej linii, czyli i tak poniżej tego dołka szczytu, dołka fali B, przepraszam, i odtąd możemy zobaczyć jakieś lokalne tutaj odbicie, tak? Które no już zresztą tutaj zobaczyliśmy. Tylko pytanie, czy to będzie kolejne teraz ABC w górę, tak? Do tego liquidity boxa. Także musicie zwrócić uwagę na to, czy Bitcoin trzyma ten poziom 18 997 jako wsparcie i będzie tutaj bounce do góry, <clears throat> czy też utraci ten poziom jako wsparcie i będzie zjazd w dół. Dobrze, jeszcze rzucimy sobie na chwilkę okiem na perspektywę długoterminową. Wiem już, że już o tym mówiłem kilka razy, ale będziemy to obserwować, gdyż moim zdaniem no, jest to kluczowy moment, w którym jesteśmy obecnie. Mianowicie ten niedźwiedzi pattern Descending Triangle tutaj na interwale długoterminowym. W tym momencie patrzymy tutaj na tygodniówkę, tak? I tak jak Wam mówiłem wielokrotnie, ten niedźwiedzi pattern odgrywał wielką rolę podczas ostatnich bess. Także myślę, że tutaj, jeżeli dojdzie do utraty tego horyzontalnego, kluczowego wsparcia, jest tutaj spokojnie potencjał na to, że będziemy testować minimum ten dołek, to swing low na tej białej linii 16 200, który oznaczyłem, a docelowo bardzo, bardzo mocno zwiększamy prawdopodobieństwo testowania poziomu 14 tysięcy, tak? Jeżeli zaś dojdzie do wybicia, to będzie pozytywny oczywiście statement od Bitcoina, tylko trzeba się temu przyglądać, czy będzie odpowiednie volume, by ten breakout nie zakończył się fakeoutem, tak? Bo takich historii też dużo świat już widział. Także na pewno coś, na co będziemy patrzeć i moim zdaniem maksymalnie mamy tu jeszcze ten tydzień, z dwa kolejne, może trzy kolejne tygodnie i na pewno tutaj jakaś decyzja zapadnie. Bitcoin bardzo mocno konsoliduje, porusza się bokiem. Pokazywałem Wam również, że jesteśmy ściśnięci na dziennym, a jeżeli nie pokazywałem, to zaraz pokażę, że jesteśmy ściśnięci bardzo mocno tutaj na tym dziennym Bollinger Band. Także też tutaj zanosimy się moim zdaniem na jakiś większy ruch. I co ważne na tym dziennym interwale, ta nasza dwudziestka średnia krocząca, która determinuje to, czy jesteśmy w trendzie wzrostowym, czy też w trendzie spadkowym, ona będzie w tym momencie stanowić nasz opór, gdyż jesteśmy pod nią, tak? Jak widzicie, mamy w ogóle dość, ona jest tutaj na poziomie 19 324, także to też będzie kluczowy opór dla Bitcoina. Więc kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, które zdeterminują to, w którą stronę docelowo pójdziemy. Jednak takie ściski na Bollinger Band, szczególnie na dziennym interwale, czy też na tygodniowym, One bardzo często pokazują nam, że możemy spodziewać się jakichś tutaj impulsywnych ruchów, tak? A to, że jesteśmy poniżej tej dziennej średniej kroczącej dwudziestki, jest na pewno kolejnym tutaj kamyszkiem do tego ogródka, że jest to negatywny statement. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był wartościowy. Jeżeli macie ochotę, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, podzielcie się komentarzem. Wielkie dzięki, miłego piątku i do usłyszenia. Hej!